Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku, a czy to będzie pierwszy, czy ostatni odcinek, to nie mam pojęcia. To jest gra, która nazywa się City of Gangsters. I co to jest? Czym to się w ogóle wiąże? My tutaj jesteśmy, to nie jest rewolucja przemysłowa, to jest później, więc myślę, że tutaj może być rok 950? Po wojnie myślę, że prawdopodobnie to są czasy. Nie, nie, starzej. Dawniej, 1920, coś takiego, no. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie będę zgadywał. Nie mam pojęcia, co to jest za gra. Miałem ją z Epic Gamesa. A z racji, że ostatnio lubię troszkę pokombinować, popróbować tych gier, to zagramy też i w to. Play tutorial. Bo jestem noobem i nie mam pojęcia. Aha, czyli to będzie taka gra, w której Chicago 1920 rok. Kurde, zgadłem. Zgadłem. 20-letni Amerykan. Strategia. Ej, powiem szczerze. Aha. Chciałem powiedzieć, że to trochę brzydko wygląda, ale to celowo jest w taki sposób zrobione. Aha. Szczerze wam powiem, że kurde, nie podoba mi się to. Ta gra wygląda po prostu brzydko. Ona jest... Wiecie co? Sprawdzimy sobie coś. City of Gangsters. Sprawdźmy to w ogóle gra. Ile to kosztuje na przykład? 30 dolców na Steamie. Strategiczna gra ekonomiczna. A wiecie, że no nie... Aha. Chyba mi się to nie spodoba. Wydaje. Więc ja tak właściwie myślę, że wypuścimy sobie jeden materiał z tego. I tyle. Nie będę w to grał raczej. Już tak niestety z góry trochę stawiam. To wygląda, jakby to była gra na przeglądarkę, tylko że ona nie jest na przeglądarkę. I tu jest ten pies pogrzebany, nie? Można rozbudowywać jakieś tam rzeczy.
Dawno, naprawdę dawno nie grałem w żadne strategie. Smith, Morgan, Lincoln Park. No oczywiście, że to ten. Wielka Brytania. Trochę takie heroesy, nie? Dobra, ja nie wiem, co ja mogę na turę zrobić. Kurde, jak turówkę, to ja bym wolał w heroesy pograć. Nie mam pojęcia. Dobra. Mamy limit samochodów, mamy limit postaci. Dobra. Keep playing. Quit the main menu. Bo chodzi mi o to, że to był tutorial, a ja w tutorialu nie chcę być. Detroit. O, patrzcie, to mi się podoba. Mamy Detroit. Custom map. A weźmy sobie. Polish. Rita the Kowalczyk outfit. To śmiesznie. Ta gra nie zajmowała długo, ona pewnie zajmowała z pół giga, nie pamiętam, ale wymagania też ma śmieszne. 1000, aha, czyli tu mogliśmy w jakiś sposób regulować sobie też rok gry. 18 years. Nieźle. Kowalczyk downtown. Kowalczyk. Śmiesznie. Jak się tą kamerą steruje? Aha. Ej, jak się zmienia tą kamerę? Aha, dobra. Rita Kowalczyk. Pamiętam, jak za mało lata grało się w jakieś strategie i próbowało się ogarnąć, w jaki sposób trzeba coś tam robić, nie? Aha. Powór. Aha.
Kurde, o co tu w ogóle chodzi? Jakie powiązania? Wiecie co? Problemem takich gier strategicznych jest fakt, że żeby nauczyć się w nie grać, to trzeba jednak chwili. Ja jednak wiem, że w tą grę grać w przyszłości nie będę. Także jakby nie patrzeć, każda poświęcona chwila na taką grę uczy cię grania w tą grę. A, czyli tu dialogami trzeba kupować. Nie rozumiem. 150. A my ile mamy kasy? No. Aha, można tu jakieś produkty kupować i tak dalej, tak? Nie podoba mi się, że to wszystko musi się odbywać jeszcze dialogami. Dobra, i co? Tu chodzi o to, że co? Kup taniej, sprzedaj drożej? Sell. Tylko my nie mamy tego. No dobra. Tu możemy butelki. Worki? To jest. Kup taniej, sprzedaj drożej. Nie o to chodzi. Aha, to tu wypadałoby kupować w sklepie pieprzonym spożywczym. Czaję. Mamy tutaj takie area. Lewandowski. John Lewandowski. Ciekawe, czy Kurde, nie podoba mi się strasznie, że tu musimy wszystko dialogami robić. Wolałbym, żeby ta gra była jednak trochę prostsza, jak jakieś Heroesy na przykład, chociaż wiecie, o co mi chodzi. Tutaj co, gwoździe mogę sprzedać? Pójdźmy tu. A, bo my nie znamy, że tak powiem, tej mapy. Ale możemy sobie pojeździć jak baran. Możecie mi popisać, jeśli wy w tą grę graliście. Mnie jednak ona chyba nie urzeknie. Mogę zwiedzić sobie całe moje miasto polskie. Goodbye. Dobra, idźmy tu. Okej. Jeśli... Ej, patrzcie, tu spotkaliśmy mojego przeciwnika. Tak? Ja za bardzo jeszcze nie rozumiem, dlaczego tu jest o gangsterach. Przecież ja jestem jakimś baranem, a nie gangsterem. Fight. Baseballem go będziemy walić. A, bo on walił pięściami. Chcę mu najebać też w następnej. Napierdalajmy go, kopmy go. Będziemy go bić i kopać non stop. O to chodzi w tej grze, nie? Jak tak dalej pójdzie, to damy radę. Bo ja bym musiał jeszcze... O, patrzcie. Tutaj najlepiej jakbym jeszcze znalazł sobie jakiś sklep z broniami. O, patrzcie, tutaj jakiś ziomek, oficer. Mogę mu też najebać? Elo. A, mówiłem, że właśnie jeśli macie coś... Graliście coś takiego, to możecie mi opowiedzieć na ten temat trochę więcej. Czyli tych gangsterów jest trochę. Kupmy sobie klamkę, czy coś. Julia Kraus.
No i... Aha. 71. My mamy 19 lat już? Mieliśmy 18. Z kitu urodziny mieliśmy. Ale jaja. A, bo ja tego nie... Przecież nawet nie odkrywałem tego. Tylko ja po prostu sobie jeździłem jak baranek. Taki. Never mind. Czego on mnie bije? Stawcie mnie. Biją mnie i kopią. Nie mam... Ej, co jest? Mhm. Jak tak dalej Aha. Już mi najebali, tak? Dobra, ja w tę grę grać nie będę. I jestem po prostu albo za głupi, albo po prostu mnie nie urzekła. Piszcie komentarze. Ja bardzo chętnie właśnie chciałbym sobie, wiecie, tak oczami laika pograć w wiele takich gierek za pierwszym razem, nie? I zobaczyć na przykład, o dobra, to mi się nie spodoba, ale zagram sobie i zobaczę mniej więcej, co to jest. O to chodzi, że wiecie, nie mówię, że ja całą serię będę z tego robił, bo nie będę, ale wiecie, o co mi chodzi. Dobra, dzięki wam za oglądanie. Piszcie komentarze i tak dalej. Cześć.